Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z najnowszą moją kolekcją. Z tej strony w ogóle Katarzyna Kędzierska. Witam Was na kanale Craft O'Clocka. Słuchajcie, mamy już wakacje pełną parą, więc ja dzisiaj przychodzę z kolekcją letnią, morską. Mam taką ogromną prośbę, bo widzę, że już tam niektóre osoby są, więc dajcie znać, czy mnie słychać, czy mnie widać. Jeżeli tak, to bym zaczęła prezentację kolekcji, bo jeszcze potem Renia będzie Wam pokazywać kolejne kolekcje. Kolejne kolekcje. Cześć Reniu, o, widzę, że jesteś. Wszystko git, super. Na YouTubie wszystko git. To bardzo, bardzo dobrze. Jesteśmy na YouTubie, na kanale Craft O'Clocka. Dobra, kochani, kolekcja morska, kolekcja przeze mnie długo, długo wyczekiwana, więc bardzo się cieszę i bardzo dziękuję Renacie, że pozwoliła mi zrealizować moje morsko-wodne marzenie żeglarskie, więc jest kolekcja.
Zanim ją Wam pokażę w całości, to powiem Wam, z czego się składa. Myślę, że tak dla przypomnienia. Są piętnastki, 250 gram, 15,25 na 15,25, 4 razy po 6 arkuszy. Potem mamy zestaw dwudziestek i dwudziestki mamy w sumie w trzech opcjach. Opcja, którą ja chyba lubię najbardziej, to są miksy, czyli mamy dwa wzory z głównej kolekcji, dwa razy po 6 wzorów z głównej kolekcji i dwa razy po 6 z kolekcji bazowej, również 250 gram. A oprócz tego można też nabyć oddzielnie zestawy kolekcji głównej, gdzie wtedy mamy 4 razy po 6 arkuszy, również 250 gram, oraz kolekcję bazową i wtedy mamy 4 razy po 6 papierów bazowych. Zaraz Wam będę dalej opowiadać, pokazywać. Oprócz tego mamy oczywiście główne papiery, czyli 30,5 na 30,5, 250 gram, 6 arkuszy dwustronnych plus okładeczka z drugiej strony. Tu też również mamy okładki i dodatki. Dodatki mamy też w wersji mix i wtedy mamy jakby jest podział na ten Flowers and More i taką typowo tematyczną i wtedy jest po jednym arkuszu, jak mamy miksa, więc wtedy mamy jeden raz 18 wzorów, a plus okładki oczywiście, a oprócz tego mamy oddzielnie, czyli wtedy mamy 2 razy po 9 wzorów z każdego. Tak, ja jestem bardzo miłośnikiem miksów, więc cieszę się, że to jest. Dobra, słuchajcie, i to też są 250 gram. Dobra, gotowi? Myślę, że jesteście gotowi. Pora obejrzeć kolekcję. Ja naprawdę ogromnie, ogromnie się z niej cieszę. Ze względu na moje zamiłowanie do żeglowania i do wody, do morza i w ogóle i w szczególe, ale co ja będę opowiadać, pokażę Wam papiery. Pierwszy arkusz, typowo arkusz taki marynistyczny, z fajną tutaj latarnią morską, motyw koralowca, muszelek, więc bardzo, bardzo fajny arkusik. Również tutaj z masztowcem po prawej stronie. Z drugiej strony mamy arkusz tła, takiego morza z piaskiem, bardzo taki Dużo ekspresji na nim się dzieje, mamy napisy, mamy przetarcia, więc taki dosyć fajny, fajne, fajne. Kolejny arkusik. Mamy też arkusik taki bardziej marynistyczny. I tutaj mamy już właśnie koło sterowe, świat trochę podwodny. Tutaj również. Więc ci, co kochają wodę, myślę, że będą mega, mega zadowoleni. Druga strona to jest czerwień. Czerwień, słuchajcie, w kolekcji marynistycznej musiała zaistnieć taka fajna, mocna czerwień. Bardzo fajnie będzie pasować takim właśnie kontrastowym. Zobaczcie, jak fajnie będzie wyglądać ten czerwień z tym niebieskim. Ale słuchajcie, żeby nie było, również osoby, które bardziej kojarzą morze, wodę z takim chilloutowaniem, odpoczynkiem, również są takie fajne arkusiki z hamaczkami, z drinkami. Ten jest taki bardzo spokojny, taka plaża, piasek, zbiór muszelek, więc też osoby, które niekoniecznie czują się w klimatach typowo morskich, też coś znajdą w tej kolekcji. Druga strona mocna, mocny granat, więc zobaczcie, jak to będzie fajnie to z tym wyglądać. Mi się bardzo, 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 bardzo podoba. Kolejny arkusik, tutaj mamy dalej chilloutowanie, mamy leżaczki, tutaj również pojawia się motyw balona, morza. Bardzo, bardzo, bardzo lubię ten efekt fal na tym arkuszu. A z drugiej strony kamyczki, więc też taki całkiem przyjemny brązowy akcencik. Tutaj już mamy troszeczkę taki miks, ale dalej jesteśmy w temacie takiego odpoczynku, hamak. Mega, mega lubię te kwiatuszki, takie nietypowe i do tego zwiedzanie miasteczka z latarnią morską. Ale żeby nie było, wracam. Aha, jeszcze druga strona. Druga strona mamy takie właśnie kwadraty z farb z przetarciami. I ostatni arkusik. Wracamy, słuchajcie, na morze. Mamy fajną, wielką kotwicę, do tego troszkę też z syrenami nam się tutaj pojawiają. Wracamy na żeglugę, więc super. I delikatniejszy, jaśniejszy arkusik w 30. A jeszcze Wam pokażę drugą stronę, znaczy tył strony tytułowej. W stronie tytułowej mamy też taki motyw marynistyczny. Więc tak się prezentują nasze trzydziestki. Jak mamy trzydziestki, lecimy, słuchajcie, dalej. Pokażę Wam dwudziestki.
Dwudziestki sobie prześledzimy najpierw tą stronę drugą, znaczy stronę tytułową z miksa. Mamy takie niebieskie połączenie z czerwonym. Takie mocno krwawiące, że tak powiem, morze. Takie plaże też się spotyka, szczególnie na fiordach, więc myślę, że to dosyć fajnie będzie też nam tutaj pasować. Potem mamy ten motyw papierów dwudziestek. Pokażę Wam je jakby dla zobrazowania, jakie jest natężenie też kolorystyczne. Od razu pokażę Wam przy piętnastkach. To sobie tak szybciutko przelecimy. Jestem naprawdę, słuchajcie, mega zachwycona tymi arkuszami. Naprawdę jest taka, one są bardzo ładnie nasycone, a z drugiej strony są takie mega przyjemne dla właśnie do takich prac typowo morskich, ale też dla tych, którzy lubią odpoczynek i wodę. Myślę, że naprawdę fajne albumy, kartki, jakieś czekoladowniki, junk journale czy travel booki. Myślę, że jak najbardziej. Tutaj mamy drugą część i przejdziemy sobie, słuchajcie, do basiców. Basiki. <clears throat> Zaczniemy może od okładeczki. Okładkę mamy tutaj taką list w butelce, dużo brązu, a fajny taki tłowy arkusik. A tutaj mamy taki niebieskość, głębinę morską. Tutaj mamy deseczki. Kolejny taki bardziej właśnie piaskowy z ciemnym, ciemnym, ciemnym niebieskim. Bardzo mi się podoba, że są zachowane detale, nawet w tych takich ciemnych. Może nie widać tego jakby na live'ie, ale jest moc. Co tutaj lecimy dalej? O, zobaczcie, ten też bardzo arkusz lubię. Z sieciami. Naprawdę jest mega fajny. Tutaj mamy to, co wspominałam, te fale morskie. Na drugiej stronie mamy czerwień. Czerwieni nie mogło zabraknąć. Tutaj mamy troszeczkę taki właśnie piaskowy z motywem niebieskości.
I ostatni arkusik z taką deseczkami. Jestem ciekawa Waszych pierwszych wrażeń, bo tutaj widzę, że Iza już pisze, że jest mocno. Jest moc. Naprawdę jestem mega zadowolona z tej kolekcji. Wyciągnę tutaj, słuchajcie, pierwszy arkusik dla pokazania Wam właśnie, jak wygląda 30 i jak wygląda 20 i jak wygląda 15. O. Więc tak się one nam tutaj fajnie dosyć prezentują. Myślę, że przejrzymy sobie na spokojnie jeszcze tą 15, zanim przejdziemy do dodatków, żebyście sobie też zobaczyli jakby samą intensywność. Ja w ogóle już tnę tą kolekcję, będzie z niej albumik morski w morskim klimacie, więc niebawem się też pokażę, więc wam pokażę wtedy. Zobaczcie, naprawdę fajna, morska, taka chilloutowa kolekcja dla żeglarzy i nie tylko. Więc ja jestem naprawdę w niej. Powiem Wam, że mi się taka łezka aż w oku kręci, bo naprawdę bardzo jestem zadowolona z tej kolekcji. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Dalej co mamy? Mamy dodatki. Zaczniemy od tych dodatków. Czekajcie. Od tych dodatków z kwiatami. Ale zanim przejdziemy do dodatków z kwiatami, pokażę Wam coś na drugiej stronie. Na drugiej stronie mamy tutaj takie motywy morskie, pirackie trochę, ale również troszeczkę chilloutowania. Na kolejnej okładce mamy tutaj syreny, walizki dla podróżujących. <clears throat> Ten motyw mega mi się podoba. Podpowiem Wam, że w podróżniczej też on się pojawi, więc mega, mega się też z tego cieszę. Tu mamy też koła i mamy kwiatuszki. Kwiatuszki, które pojawiają się w tej kolekcji. Mamy takie oczywiście pojedyncze i mamy również bukiety.
I rameczki. Rameczki z lodami. Rameczek nie mogło zabraknąć. Więc rameczków w ogóle mamy dwa arkusiki w tych dodatkach. Oprócz tego pojawiają się nam słoiczki z żaglowcami. Żaglowcami. Więc i tutaj mamy też takie motywy bardziej właśnie takie chilloutujące na plaży, więc i deska, i sandały się pojawiły, i kroksy. Kroksu nie mogło zabraknąć. Klapeczki, koła ratunkowe. Kolejny arkusik to dalej kontynuacja tego klimatu, czyli parasole, aparaty, świeczki. Dużo takich właśnie klimatów wakacyjnych. No i jak morskie, to również przystojni kapitanowie, ale również i dzieciaki. Nie zawsze rozczulają takie marynistyczne dzieciaki. Jakoś tak. No i tutaj mamy już chilloutujące kobitki, ale również mamy dziewczynkę kapitana, więc też myślę, że jest dosyć fajny arkusik. I ostatnie dodatki to już jest ten taki świat bardziej podwodny, ale nie tylko. Tutaj mamy sieci rybackie, mamy sztormiaki. Sztormiaki są brudne, ale to wiadomo, zawsze, zawsze na morzu są sztormiaki brudne. Skrzynie ze skarbami. Potem mamy wszelkiego rodzaju żaglowce, houseboaty, więc wszystko co i na jeziorze, i na morzu można spotkać. Kolejny mamy tutaj taki motyw właśnie odpoczynku, więc mamy hamaki, mamy leżaczki, drinki, więc też taki chill out, odpoczynek. Tutaj wracamy do motywów marynistycznych, koła ratunkowe, koła sterujące. Powiem Wam, że miałam problem, bo bardzo często jakby są rumple, ale rumpla nie dało rady wrzucić. Chciałam, ale no jednak te koła sterowe są bardziej rozpowszechnione w tych grafikach. Czy ciężko rumpel pokazać. I tu są, słuchajcie, kwiaty, które mi się mega bardzo, bardzo, bardzo podobają. Są właśnie takie bardziej, może nawet nie tyle kwiaty, a podwodne koralowce. To jest fajne. I tutaj mamy taki już bardziej klasyczne koralowce z muszelkami.
I nie, jeszcze nie ostatni korpusik. Tutaj mamy same muszelki. Muszelek nigdy za mało, więc muszelki musiały być. Tutaj mamy te wszystkie budowle, czyli mamy chatki, latarnie, no i zwierzyna wodna, koniki, uwielbiam koniki morskie, nie wiem czemu, ale koniki morskie też mnie rozczulają. Chciałabym kiedyś zobaczyć takiego na żywo. Może kiedyś. Więc tak to wygląda. I takie bardziej oceaniczne też zwierzątka się pojawiają, czyli mamy i delfiny, i żółwie. Kochani, tak się prezentuje kolekcja. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja jestem nią zauroczona, zakochana i bardzo dziękuję Renacie, że udało się ją stworzyć. I oczywiście czekam na Wasze prace z tej kolekcji. I co? I przy okazji zapraszam Was o 21:00 startuje Renia. Najpierw z kolekcją podróżniczą, potem kwiatową. Słuchajcie, tam jest też moc. Naprawdę czekam, aż trafi w moje ręce kwiatowa, bo ja jestem też w niej mega zauroczona. Nic, kochani. No, to powiem tak, Monisfera, ja Cię bardzo witam, ale również się już z Wami żegnam i za parę chwil dołączy Renia i pokażę Wam swoje kolekcje. Pa, pa! Chyba że ktoś coś jeszcze ma jakieś pytania odnośnie tej kolekcji. Ale nie widzę, nie słyszę, więc ja się z Wami żegnam. Pa, pa!